Zobaczymy samą konsolę. To zdjęcia zdjęciami, a rzeczywistość jest rzeczywistością. No wydaje się, powiem szczerze, słabe światło. Ale wydaje się całkiem, całkiem ładna. O nie, moje szczęście było przedwczesne. Coś tutaj widzę, plastik lata. Jest niedobrze, coś tutaj pękło w niej. Coś musiało w niej pęknąć. Pytanie co? Stawiam jeszcze ten profil przedni. O, nie, coś lata w środku w niej, ale jaja. Ha, coś wyleciało. Wyleciało, jest tu. E, ale tak ogólnie to ona sama w sobie nie jest porysowana. Coś w niej kurwa lata. No tak to jest, jak się siedmiokilowego klocka, czy ile to ma? Ja pięć to ma C B. E, rzuca i powierza poczcie innym. Ty, a może to wyleciał w ten po prostu, ta zaczepka jak zwykle od panelu przedniego, nie wiem. E, no ryski jakieś są, ale to też do spolerowania standard. Powiedziałbym, że mało. E, panel czarny, ten unikalny, e, tylko dostępny w tym modelu. Mm, czytnika ona nie ma. E, jest cztery U S B, no i ona też nie ma Wi-Fi, jest tylko dysk tu. Ikona od dysku nie ma. A tutaj będzie tak. Miałem rację, że od panelu, tylko że właśnie widać w środku te zaczepy wyleciały pewnie od wstrząsów, tak. Po prostu zostały wyłamane i wyleciały tu. Tak czy inaczej, i tak ją pewnie będę rozkręcał. Testował wcześniej, zobaczymy, czy ona w ogóle działa. I plomba oryginalnie jest. No. Taki zakup. Japonia. No bez serwisu to się nie obejdzie. Jedna moja C B, C A poszła, ale to po serwisie zupełnie inna konsola była niż jak ją dostaję tak do ręki, nie? No. Standardowo będę podpinał i sprawdzał. Podpinał i sprawdzał. No nic. Żółtej diody nie ma, no to już jest, już jest jakiś tam plus. System niewyzerowany po japońsku. Dobra, zasadzamy jej Motorstorma. Wciąga ładnie. Patrzymy, czy działa, jak się będzie grzać. Niespodzianka, nie czyta płyt. Czyżby Japoniec w chuja mnie zrobił? Czy ona też miała jakiś problem z napędem? No jest ciekawe. No nie ciekawie. Nie ciekawie, coś w ogóle tam lata. Sprawdzę tą płytę w ogóle? Dobra, to Underground dwa D V D. Może D V D czyta, Blu-ray nie. Zobaczymy, czy laser padnięty. W ogóle coś tam lata w środku, no ale to raczej te plastiki, które odleciały. Zobaczmy. Chyba też nie. Ale lipa.
Coś się sprawdza. Dość długo. A no, przecież to jest jeden laser. Hmm, no tak. To padaka. Nie czyta gier. Nie czyta gier. Będzie musieć yy, rozkręcić ją. To tak czy inaczej. Pytanie, dlaczego nie czyta gier? Zobaczymy, czy w opisie tak było, czy kolejny raz zostałem zrobiony w chuja na japońskiej konsoli. No ciężko je kupić. Potem ktoś mówi, że dwa koła to jest dużo za nią. No, mhm, dużo. Dużo, nie dużo. Powiem tak, to jest normalna cena, jak działa. W stu procentach jest po serwisie. No i ona nic nie robi, a już sobie drugi bieg włączyła, więc do najcichszych też nie należy. Standard. Standard. Niestety to będzie wymagało kompletnego, kompleksowego serwisu i nie wiadomo co z napędem. Dobra, hen zainstalowany i patrzymy na przebieg. What the fuck? Trzy dni. Trzy dni tylko. Ta konsola w ogóle nie była używana praktycznie. A ma zrypany napęd. To, to, to mniemam, że napęd się zwalił, laser, czy tam się zakurzył i nie działa, no, albo się mógł po prostu uszkodzić i, i ktoś ją schował i do pudełka i nie używał jej w ogóle. Także ciekawie. Plomba odklejona bez uszkadzania. No, no nawet kurzu w środku nie ma. Masakra. Trzy dni przebiegu. Uboga wersja bez Wi-Fi i bez czytnika kart pamięci. Chociaż co ciekawe, otwór tu zrobili tak naprawdę na czytnik. Uchwyty wszystko jest, tylko dali zaślepkę. Jakby, no cięcia kosztów i tyle. Nie? I widzę, że komuś już wyleciała ta zaślepka i ją klei nieudolnie. Yy, także to i tak poprawię. No. Tu było zero kurzu. Yy, laser działa, bo widziałem, że świeci dość mocno, więc nie wiem, dlaczego te płyty nie działają. Możliwe, że niestety płytka tu się uwaliła. Jakby logika, znaczy logika. Płytka po prostu tego elektroniczna, tego napędu, nie? Płytka, płytka okazuje się być dobra, bo przypisałem i jakby dalej y, ten napęd nie działa. Okazuje się, że pewnie laser jest uszkodzony albo sama elektronika do lasera. I ktoś chyba zrezygnował z naprawiania tego całkowicie dawno, dawno temu. I ta konsola musiała przeleżeć osiemnaście lat, bo, no bo nie była grana. No, trzy dni tylko przebiegło. Przypisałem inny e, napęd z problemami, ale przypisałem. No i już widzi grę normalnie i zobaczymy, czy będzie głośna jeszcze ta konsola, czy nie.
Cicho chodzi, ale to jest bez obudowy. To też nie jest jakiś wyznacznik. Z tym, że i tak jej zrobię delete, zmienię termopady i pierwszy raz założę P T M A siedem dziewięć pięć zero do sprawdzenia, jak to będzie działało. Praktycznie zero kurzu. Taki P S trzy to jeszcze nie miałem. To samo tutaj spod spodu, zero kurzu na wentylatorze. Jaja. Zero kurzu, termopady jak nowe, chociaż i takie wymienię na lepsze. Z tej strony o dziwo pasta, ta oryginalna, nawet ten termopad i wszystko jest tak zachowane. Jeszcze jest właśnie, nie, nie jest ten, nie jest wyschnięte, jest normalnie mokre. To jeszcze by działało i to dobrze, ale jaja. Co prawda i tak zrobię delete i nałożę lepszą pastę niż była seryjnie. No ale to by jeszcze działało na, na tym, jak fabryka dała. No i H S R S X zszedł, klej trzymał i niezmiernie mocno jak zwykle w dziewięćdziesiątce. Rys nie porobiłem, więc jest ok. Czy pasta pod R S X-em zdążyła wyschnąć? Właśnie, pod R S X-em już delikatnie tak. No. To i tak serwis by się przydał. To od starości. Lecimy z polerką budowy każdego elementu. Przyczepiłem klapkę wkrętem z podkładką, więc jednocześnie jakby nie uszkadzając, bo ta nakładka to, e, to i tak jest badziewie. Tam w środku jak jest dziurka, to nic nie widać. Dobra, już ładnie się trzyma. E, ta atrapa, atrapa tutaj e, Sony, nie wiem, czy to po kosztach chciało, no tak, bo nie chciało dać czytnika. No, trzyma się spoko. E, ale tak jak mówiłem, że i tak bym pewnie to modyfikował i robił po nie tyle swojemu, co y, tutaj y, dałem ten panel, y, który nie miał zaczasku, miał powyłamywane na zgrzewach, y, bo to A B S to się ładnie zgrzewa, więc jest spoko, ten panel się trzyma. Y, obudowa, jak widać, stan idealny teraz po polerce.
sto siedemdziesiąt watów X M B. Ta P S trzy miała uszkodzony napęd, że nie rozpoznaje płyt, no po prostu gier. Więc okej, kupiłem, e, to, co miało być, przyszło, tak? Kupiłem to, co miało być. Czytam po forum, nie ma sensu tak naprawdę dodawać Wi-Fi, bo i tak jest mega wolne w tych konsolach, lepiej lecieć po LAN, takie coś mieć i lecieć sobie po LAN, bo będzie szybciej. Więc to odpuszczam. Jeszcze jej zasadzę wentylator, e, ten dziewiętnastołopatkowy, tak jak w tamtej C H A, którą sprzedałem, była mega cicha, żeby mieć też odniesienie, nie? Porównanie. Mam jeden do jeden. E, mam C H A, e, nagranie z C H A i ta sama gra siedemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt trzy stopnie i dwadzieścia pięć procent obrotów, a tu mam siedemdziesiąt pięć C P U, czyli faktycznie tam, e, albo procesor jakiś lepszy, albo nie wiadomo do końca co. R S X dwa stopnie mniej, czyli tak na dobrą sprawę, y, a tutaj nie było P T M-a, y, siedem dziewięć pięć zero, czyli tak na dobrą sprawę ten P T M może nie dawać nic w porównaniu do M X cztery, a jest znacznie droższy. Czyli P S trzy nie warto tego P T M-a totalnie ładować, co tutaj jest jakby dowód. To prędzej, nie wiem, lepsze termopady do konsoli wsadzić, e, czy, czy właśnie, e, bardziej sprawny zasilacz, e, niż, e, zabawa w P T M, a on totalnie nie daje nic. No i pięknie złożona, wypolerowana. W zasadzie to wygląda pewnie lepiej niż nowa z tym woskiem jeszcze. E, zamiast Wi-Fi jest LAN czarny, dość go nie widać. To spoko.